Następny <clears throat> silnik, a dlatego następny, że już chyba dzisiaj trzeci, jakoś tak. Trzeci chyba, no. Dwie Yamahy i, i ten rzeczony, czyli ktoś może już poznaje K T M, ale w wydaniu Husqvarny. Husqvarna T E trzysta, rocznik dwa tysiące szesnasty. Yy, trzysta sześćdziesiąt godzin nabite i nierozbierany dół silnika, bo góra była, bo tam był tłok zmieniany, ale góra, ale dół nie rozbierany. I właściciel z obawy o ewentualne zatarcie, bo to raczej korba się nie urwie w dwusuwie, chociaż pewnie różne przypadki bywały, ale mi się jeszcze nie spotkało, <clears throat> nie zdarzyło. <clears throat> No ale wiadomo, jak się przyczy, no to wypełnienia, jak są teflonowe, czy coś tam może tłoka krzywo poprowadzić i cylinder poczaskać, szkoda. Szkoda ryzykować, bo, bo jest co ryzykować. Bo cylinder drogi jak fix, że tak powiem. Więc co, rozbieramy. Mam kom-, komplecik, że tak powiem. Eee, dzisiaj, tak jak mówię, dzień silników, ponieważ jeszcze myjka gorąca. Eee, więc sobie ogarnę wszystko tak bez rozgrzewania i studzenia, stracenia czasu. A tam rozbiórka silnika i umycie to długo nie schodzi. Więc co, gaźniczek jako, jako pierwszy. Mm, to gaźniczek może na razie położę tak, żeby nigdzie nie łaził. O, tu jest na niego świetne miejsce. E, zdjęcie zrobię, ale to już bez gaźnika, to tam pal licho. Zdjęcie raz. Okej, dobra. Wysprzęglik się odkręci. To w sumie można było to zostawić. To podkładki wyrzucę, bo i tak nowe. Co tu jest? Jeden imbusik do osłony zębatki i reszta ósemki. No, złap się. <clears throat> Także system naprawy będzie ten, co, co zawsze. Dołu. Jeśli chodzi o dół, no to wiadomo, łożyska, korbowód i tam potrzebne uszczelki, a jeśli chodzi o górę, no to cylinder po zmierzeniu wyjdzie, która tam selekcja. Ponoć jest założona A, ale z tym przebiegiem, no może, może. Yy... No i zobaczymy, jak tam sprzęgło, ale to dopytywałem właściciela, mówił, że, że problemu jako tako ze sprzęgłem nie było. Nie ciągło na, nie ciągło na jedynce. Nic się nie działo, tak pewnie myślę, że zostanie. O, nie tak, zostaw. Nasadkę zostaw.
Przyklejone na silikonie. Poszła, dobra. Mhm. Pośmirowane na, <clears throat> na bogatości, ale to dobrze akurat, bo tutaj musi być pośmirowane. Wyważam tylko. Rozrusznik, zamiennik. A, pozrywane gwinty. Przez to był na takiej imbusy dużej. Widać, że rozwiercone są dziury w rozruszniku. <coughs> Bo gwint zerwany w, w pokrywie magneto. Zdarza się. Tu jest jedna, tutaj nie mamy żadnej. Bendix. Dobra. I zaraz zobaczymy, czy czy, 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 czy uszczelniacz na wale puszczam od strony od strony magneto. Będzie pewnie, będzie pewnie ten. I co tu jest? dwadzieścia dwa i dziewiętnaście. <clears throat> I paluchy połamane. A nawet nie. Dość łagodnie poszło. Drut od sprzęgła od razu w troty. Uszczelniacz trzyma. O dziwo. Bo to nie reguła, suchutko dookoła. To dobrze. To znaczy, że i wał dobry. Nie ma już rowka. Znaczy już, jeszcze. Nie ma rowka. No to może teraz się zabierzemy za górę.
Tutaj sobie śruby można już wkręcić, bo i tak do szkiełkowania wkręcam, także już mogą i tak zostać. No. Złapię, złapała. Dobra, to co? Osłony zaworu wydechowego. Ktoś tu się postarał. Gdzieś tam gwint pewnie jest lekko liźnięty. To uszczelka od razu w kosz. Przejdźmy na drugą stronę. To od razu od razu kopkę się odkręci. Zejdzie po dobroci. A nawet zeszła. A różnie to jest. Stara uszczelka. Ta akurat nie pójdzie do odzysku, <clears throat> bo się przerwała i szkoda. E, to i tak wszystkie przecież w zestawie są świeże. Co tu odzyskiwać? Ok, od rozepnę od razu sterowanie zaworkiem. Gdzież on ma tą zapinkę? Tu. Tak i zapnę od razu, aby mi nie zginęła. Chodzi zawór? Chodzi fajnie, lekko.
dwadzieścia jeden. No, świeca. Świeca tak na bogatości bym powiedział. Nakręcona głowica tak nie, ale... A kurde, bym sobie klucz wbił jeszcze w czynczka. Czynczki są ważne. Nakręcona dość świeca. Jak świeca. Dobra. Trzynastka. Jedziemy dookoła. <clears throat> Cylinder jeszcze Nikasil. Fajny, bez nagaru silnik. Całkiem bym powiedział <clears throat> zdrowo to wygląda jak na razie. Wykręcowałem, dam radę? Dam. Jak tu wygląda cylinder? Śladów honowania na cylindrze już zupełnie brak. To nie świadczy o niczym dobrym. Z tego względu, że pewnie już Nikasilu wiele nie zostało, ale się zmierzy. Ponoć jest tłok selekcji A założony. Pa, pa, pa. Ale to będzie wszystko widać. Tak mówił przynajmniej sprzedający właścicielowi obecnemu. A jak tam było, to wiadomo. Wiadomo, że nie wiadomo. O, tak powiem. Sąsiad kosiarą śmiga. A ja kosiłem niedawno. Jeszcze nie trzeba. Ale na jesień pewnie jeszcze będzie z tyłu za ogrodzeniem opierdzielić. <clears throat> Że tak powiem fachowo.
Później dmuchała, liście, też zabawy sporo. Ale się lubi takie rzeczy. A jeszcze sobie teraz, póki jest na silniku cylinder, odkręcę przód. Nie będę musiał później go tam łapać w coś, tylko po prostu rozkręcę tą kryzę przednią i będzie widać od razu, jak się przedstawia sam zawór wydechowy, ale widzę, że jest, że jest grubo. Dobra, odkręcę go, ale to w rękach. Rozbiorę już go tak do mycia. Będzie z głowy. Nie będę mierzył cylindra teraz. Zmierzę go, jak go rozbiorę całego, ale to tam myślę, że myślę, że nagram, jak to tam wygląda. Chociaż o mierzeniu już było wielokrotnie, ale jeden raz więcej tylko może pomóc. No, może bym go już całkiem odkręcił. No, może. Może. Takie małe śrubki wkręcone w aluminium. Lepiej odkręcić ręką, bo to różnie może być. A ostatnia rzecz, co bym chciał, to żeby stożkowa śruba, która nie wystaje w ogóle z miejsca, w które jest skręcona, mi się obrobiła. Ale bywało i tak. O, i od razu się go całego rozbierze. Nie fiknie nic, niby nic.
Nagar się aż, widzicie, od, odłamuje, widzicie. W sumie może i widzicie, a bardziej ty widzisz. A tak wygląda sam zawór wydechowy. No jest grubo na nim, można odłamać. Także wyszkiełkowanie na pewno mu nie zaszkodzi. Dobra, teraz muszę ręce wytrzeć. I co my tu mamy? No jeszcze tak minimalnie te rysy znać. Tuleja czy tuleja. Nikasil niby nigdzie nie schodzi. Także jego kładę na bok. On do zmierzenia. Tłoczkę sobie od razu ściągnę. Zaraz zobaczę, co to faktycznie jest założone. Pam, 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 pam. Nie chcę wyjść. Korba. Korba oryginał. Tu można spokojnie, to i tak wszystko będzie świeże. A nawet dość lekko wyszło. Łożysko. Na bok, cóż tu jest założone? Ciekawostka. Założony jest oryginał. To robi Vertex, ale oryginał. Nie widzę dobrze, muszę sobie przetrzeć, bo troszkę napis akurat zabrudzony. siedemdziesiąt jeden dziewięćset dwadzieścia pięć. Dobrze ja to widzę? Czy nie dobrze? Hmm. Tak wygląda. siedemdziesiąt jeden dziewięćset dwadzieścia pięć. Jakie on tam ma mieć pasowanie? Nie wiem, pięć sześć setek pewnie. Ale to się zmierzy, nie problem. Dobra. No to co, idziemy na drugą stronę.
<clears throat> Na drugą stronę. No, zrobię zdjęcie teraz. Co tam za afera? Jakiś brzdęk był. Sprężyna talerzówka. Na pewno wielu to, to lubi talerzu, talerzowe sprężyny, ponieważ to takie są. One sobie są średnie i temat jest taki, że um, lubi ciągnąć sprzęgło na nie, że po wbiciu jedynki jedzie mimo wszystko. To jest wada tych, tych rozwiązań. Nie wszystkie, tego, tego według, według właściciela to nie dotyczy, ale, ale często się to zdarza. I co lepsze, nie zawsze wymiana sprzęgła pomaga. Taka, że tak powiem, luźna, nic nieznacząca ciekawostka. Generalnie. Co to za afera znowu, kurwa, że nie chce wyjść. A tu mu się wsadzi minimalnie, bo już się zrobiło prześwit, że tak powiem. A, już dobra, już idzie. Jak tylko ruszyłem, to już poszło. Uszczelka od razu. Uszczelka od razu w kosz. Na razie tak sobie odłożę na bok, bo to do szkiełkowania. Śmigło. Pompy wody. Kolejka siedzi. Tak siedzi, to niech siedzi. Dobra. Jedna, druga, trzecia, piąta. Wszystkie, wszystkie. Coś mi z niego, nie wiem czy z niego, ale uuu, nasi byli. Zdecydowanie byli. Ale coś mi z niego, spaleniznem czuć. Nasi tu zdecydowanie byli. Silikony pyszne.
To chyba już, chyba. To już nie te lata, co w K T M-ach się te pokrywy krzywiły na potęgę. I faktycznie wtedy trzeba było lekko to liznąć siuwaksem zwanym silikon. Też się wkręci od razu. Przypierdol. Udarem. Tak. A tu od razu sobie opuszczę. Mamy lewy gwint. Tak właśnie to ma wyglądać. Coś mi tam psina poszczekuje. Dobra, porozkręcane. Co ja tu widzę? W sumie to nic specjalnego. Łożyska to wiadomo do wyciągnięcia. To tam nic, yy, nic to nowego nie jest. Troszkę stare uszczelki można pościągać. Ale taka ciekawostka, zmieniłem piaskarkę, ona ciągnie teraz wszystko, nie muszę tych uszczelek drapać, bo no po prostu ściąga je jak, jak smar palcem, o, tak można powiedzieć, porównać. Wał z oryginalnym korbowodem. Przelatał swoje, nie powiem, że nie. To wał oczywiście. Wał oczywiście będzie przebity, dam go na bok. I skrzynka. Co to się tak zacięło? Tam sobie poszła.
To od razu łożyska do wyciągnięcia z tego sprężynki, z osiek wodzików. Wodziki ładne. Skrzynka sama w sobie. Też bez śladów. dwa tysiące szesnasty rok, także sprzęt nie stary, nie, wyp-, nie, nie wypadałoby, aby był jakoś tam bardzo... No skrzynia super, pięknie wygląda. Bardzo zużyty, no ale to wiadomo, nigdy nie ma pewności, co jak tam kto, co kto robił z tym sprzętem przez te lata. No niby pięć, ale, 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 ale. Hmm, wodziki Majka, ani rysek na nich nie ma. No, dobra. Yy, wyciągam łożyska, myję i lecimy dalej z tematem sprężynka istotne. Dobra, wszystko fajrant. Średnicówka ustawiona siedemdziesiąt dwa milimetry. Ja już mierzyłem, już wiem co jest. I mamy tak, no, bliżej selekcji B. Setkę z haczykiem zużycia po skosie. O, tak około. Czyli wsadzi się mu B i będzie. Dobra, myję, czyszczę, szkiełkuję, składam, ale to nie tak szybko.